Henry Ford, założyciel Ford Motor Company, twórca pierwszej zautomatyzowanej linii produkcyjnej, powiedział, że firmy, które rosną dzięki rozwojowi i ulepszeniom, nie zginą. Ale kiedy firma przestaje być twórcza, kiedy uważa, że osiągnęła doskonałość i teraz musi tylko produkować, już po niej. To był Henry Ford, nieustający poszukiwacz efektywności. Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Jarosław Sokolnicki, Business Now, a, Now, a moimi Państwa gośćmi są dzisiaj Antonina Grzelak, Business Manager w firmie PanParagon,
Miło mi, cześć, dzień dobry.
Mateusz Ślemp, kierownik działu zajmującego się optymalizacją w firmie Amer Sports.
Dzień dobry wszystkim.
I mamy Sławomira Kubita z firmy A R C Consulting, Head of Digital Transformation, czyli szef transformacji cyfrowej.
Dzień dobry, cześć.
Witam Was serdecznie i dziękuję, że przyjęliście zaproszenie do dzisiejszego odcinka. Mówimy o rozwoju, mówimy o optymalizacji. I na początek pytanie do Mateusza. Mateusz Ślep z firmy Amer Sports. Z pewnością znają Państwo produkty Amer Sports, ale pewnie w samą firmę warto tutaj powiedzieć trochę więcej. Mateusz, gdybyś mógł przedstawić, czym się firma zajmuje.
Tak, zdecydowanie nazwa firmy może niewiele mówić konsumentom i klientom. Natomiast firma Amer Sports jest, jest tak naprawdę jedną z największych na świecie firm działających w dziedzinach jakby sportowych, ogólnie rzecz biorąc. I tutaj jakby przede wszystkim mam na myśli produkcję i sprzedaż odzieży sportowej, butów sportowych, a także sprzętu sportowego. Skupia w sobie takie marki jak Salomon, Atomic, Arc'teryx, Peak Performance, Wilson, Suunto czy też, czy też Precor.
No, są to niewątpliwie bardzo znane i rozpoznawalne marki. Następnym razem proszę wspomnieć Mateusza i jego wkład w firmie Amer Sports, jak będziecie Państwo szusowali w Salomonach albo Atomikach. Ale jak mówimy o rozwoju, Mateusz, co to znaczy rozwój? Czyli gdzie trzeba tutaj skupić uwagę i co trzeba robić, żeby firma się rozwijała?
Myślę, że największą uwagę pod kątem rozwoju dla, dla firm, pod kątem rozwoju nad tym, nad czym firmy powinny przede wszystkim się skupić, to jest otwartość na zmiany, jakie zachodzą teraz na rynku, jakie stawiają przed nami nasi konsumenci. Tutaj Henry Ford oczywiście mówił o rozwoju, natomiast w dzisiejszym świecie zmiany są dużo szybsze i dużo częstsze, więc naprawdę trzeba bardzo szybko i otwarcie podchodzić do zmian i do nich się, do nich się dostrajać, powiedzmy. Amer Sports jest tutaj bardzo dobrym przykładem pod tym względem, gdyż jeszcze w latach pięćdziesiątych, kiedy Amer powstawał, Amer zajmował się tak naprawdę handlem tytoniem, więc jak widzą Państwo, zdecydowanie, zdecydowanie diametralna różnica. Amer dostosował się do, do, do rynku i promuje zdecydowanie zdrowe podejście teraz do, do życia dla swoich konsumentów. Natomiast jeśli chodzi o procesy biurowe, które, którymi tak naprawdę ja się zajmuję, myślę, że tutaj kamieniem milowym było stworzenie Centrum Usług Wspólnych w Krakowie, w Polsce. Tutaj jakby to centrum przede wszystkim skupia procesy finansowe i, i księgowe. I to jest też miejsce tak naprawdę w tym momencie, w którym te wszystkie procesy są przeprowadzane. Dzięki temu, że one są w jednym miejscu, jesteśmy w stanie tak naprawdę dostarczyć biznesowi, szybko, szybko dostarczać dla biznesu zmiany, jakie są wymagane w firmie. Możemy te procesy optymalizować, możemy pozbywać się marnotrawstw w tym procesie, możemy je automatyzować, możemy je digitalizować czy też standaryzować. Wszystko po to, żeby, żeby procesy działały jak najszybciej i jak najlepiej dla, dla naszej firmy i ostatecznie dla naszego konsumenta, byśmy dos- mogli dostarczać jak najlepszy produkt.
Amer Sport otrzymało miano Best R P A Implementation, czyli najlepsza implementacja Robotic Process Automation w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Powiedz proszę, co to są za roboty i co one u Ciebie robią?
Nasze roboty, większość tych robotów tak naprawdę, to są właśnie roboty, które automatyzują procesy finansowe i właśnie samą inicjatywę Robotic Process Automation rozpoczęliśmy jeszcze w, w roku dwa tysiące piętnastym szesnastym z firmą A R C Consulting, tutaj, którą reprezentuje tutaj Sławek. My eksperymentalnie oczywiście na początku podchodziliśmy do tego tematu, natomiast z czasem okazał się to strzał w dziesiątkę. Dzięki automatyzacji procesów jesteśmy w stanie tak naprawdę pozbyć się tych procesów, które są najbardziej monotonne i zwalniamy tak naprawdę czas, w którym tak pracownik powinien zająć się, czy może w tym momencie dzięki temu, że zwolniliśmy ten czas, może zająć się tak naprawdę pracą nad wartością dodaną dla, dla, dla firmy, czyli tak jakby bardziej kreatywną tą pracą. I w tym momencie tak naprawdę swoją działalność pod kątem automatyzacji procesów rozszerzyliśmy również dla wszystkich działów całej, całej firmy Amer Sports, więc wszystkie procesy biurowe w całej firmie, wszystkie działy mogą do nas zgłaszać pomysły do automatyzacji. My oczywiście te pomysły będziemy starać się analizować i, i, i automatyzować, tak by dostarczyć jak najwięcej, jak najwięcej efektywności do, do, do procesów dla naszej firmy.
Macie teraz tych robotów około setkę, albo ogólnie jest ich około setka. Czy to prawda?
Generalnie tak, natomiast przede wszystkim patrząc pod kątem ilości aktywnych robotów, tutaj jesteśmy na poziomie powiedzmy siedemdziesięciu osiemdziesięciu, jednak mamy sporą ilość robotów, które powiedzmy odeszły na emeryturę, które, które wykonały już swoje zadanie wobec, wobec firmy, procesy już się zmieniły i, i tak naprawdę te procesy już nie muszą być w ogóle wykonywane, więc, więc roboty są w stanie spoczynku.
I zapewne nie pobierają już pensji.
Zdecydowanie nie.
Bardzo dziękuję, Mateuszu. Jeszcze do Ciebie wrócę na koniec, a teraz wywołany przez Ciebie Sławek z firmy A R C Consulting. Powiedz, Sławek, jak i po co buduje się takie roboty właśnie dla firm, no, takich jak Amer Sports, ale też pewnie innych?
Jasne. Jarku, no więc przede wszystkim, żeby to, co wspomniał Mateusz, żeby wyeliminować tą manualną pracę wykonywaną przez pracowników, która nie do końca może jest tą pracą, którą chcieliby wykonywać, tak? Bo mówimy o automatyzacji manualnych aktywności. Często jest to po prostu przeklepywanie danych z jednego systemu do drugiego, tak? Co często są to aktywności, które po prostu z biegiem czasu muszą być, zostać wyeliminowane, zautomatyzowane, no żeby się zająć bardziej kreatywnymi funkcjami w firmie. My jako A R C tak naprawdę pomagamy naszym klientom w dwóch obszarach, jeżeli chodzi o współpracę z klientami. Jedna to jak na firmę doradczą przystało, to jest kwestia no właśnie doradztwa, czyli pomagamy zidentyfikować te procesy, które nadają się do automatyzacji. No i po takiej analizie, po takich warsztatach, my to nazywamy taka sesja discovery, rekomendujemy, czy dany proces powinien zostać zautomatyzowany, czy może najpierw usprawniony, czy może właśnie zoptymalizowany, wystandaryzowany albo zdigitalizowany, żeby się nadawał do automatyzacji w przyszłości. Tu ważna sprawa z punktu widzenia nasze, naszej współpracy, my skupiamy się na tym, żeby automatyzacja mogła się zwrócić w ciągu dwunastu miesięcy, tak?
I tu płynnie przechodzimy do tego drugiego obszaru, w jaki jesteśmy w stanie pomóc dla naszych klientów. I to jest nasze autorskie rozwiązanie, autorskie polskie rozwiązanie Archee, pod którym tak naprawdę mamy trzy główne komponenty, trzy, trzy produkty. Jeden to jest taki produkt do digitalizacji procesów, właśnie żebyśmy mogli ten proces zrobić elektronicznym. Drugi produkt to jest, to są komponenty, Archee Components, czyli takie klocki, dzięki którym budujemy te roboty. I tutaj budujemy te roboty zarówno jako takich asystentów pracowników, jak i wirtualnych pracowników. Różnica jest taka, że wirtualny pracownik to jest seria zadań albo cały proces, który jest zautomatyzowany i ten pracownik na dobrą sprawę może, ten wirtualny pracownik na dobrą sprawę wykonuje tą pracę od deski do deski, natomiast asystent to jest taki robot, który pomaga pracownikowi w pracy codziennej, automatyzując te aktywności manualne. Trzecie rozwiązanie Archee to Archee Robotic Management Center. Jest to produkt, który cieszy się obecnie największą, największym zainteresowaniem. Pewnie z tego względu, że gdzie nie popatrzymy, z kim nie rozmawiamy, to mówimy o automatyzacji i tych robotów, tej automatyzacji jest coraz więcej w każdej firmie. Tutaj w Amersporcie mówimy o osiemdziesięciu aktywnych, o setce robotów w sumie, więc trzeba mieć rozwiązanie, które pozwoli nam na monitorowanie i na skoordynowanie tej automatyzacji w firmie. I nasze rozwiązanie ym, pozwala na to, żeby w jednym miejscu skupić całą automatyzację w firmie. Nieważne, czy to jest robot stworzony przez A R C Consulting, czy to jest robot stworzony przez firmę trzecią, czy to jest narzędzie, tool, tak zwane makra w firmie, w procesach, które klient sam wykorzystuje. Podłączamy to w jedno miejsce do jednego rozwiązania, dzięki czemu wiemy, wiemy jaka automatyzacja kiedy zadziałała, jaką przyniosła nam efektywność, oszczędność dla danej firmy, jaki wolumen został przetworzony przez tą automatyzację. Więc żeby się móc rozwijać, żeby móc dalej automatyzować, móc dalej kontynuować tą przygodę, no trzeba na pewno pomyśleć o tym rozwiązaniu do zarządzania tą automatyzacją, którą się już w firmie ma.
Czyli taki menadżer robotów.
Tak jest, taki kokpit do zarządzania robotami.
Ile firma A R C zrobiła takich robotów wszystkim swoim klientom? Ile takich robotów działa obecnie na rynku?
Wiesz co, no jest ich na pewno ponad pięćset. Yy, powiem szczerze, że dokładnej, dokładną liczbę to ciężko podać, jako że my takich robotów wytwarzamy między dwadzieścia a czterdzieści miesięcznie, więc tak naprawdę one są, one są wytwarzane na bieżąco. Część z naszych klientów wytwarza, yy, że tak powiem, roboty własnymi rękoma, tak? Tam są zespoły, osoby odpowiedzialne za wytwarzanie robotów właśnie na bazie naszych komponentów.
Mhm. Czy, czy takie pięćset robotów to możemy powiedzieć, że to jest takich pięciuset pracowników?
Więc No zbyt, zbyt odważne założenie i stwierdzenie. Myślę, że nie. Tutaj w zależności od, oczywiście od procesu, od skali procesu, ta oszczędność po stronie tych godzin zwróconych do biznesu, zaoszczędzonych, jest przeróżna. Czasami mówimy tak naprawdę o kwestii zaoszczędzonych dwóch dni, trzech dni w miesiącu, ale jakże ważnych. Na przykład przy rozliczeniu księgowym w rachunkowości to są najważniejsze trzy dni w miesiącu tych księgowych, tak? Więc ważna sprawa. Czasami mówimy o automatyzacji na poziomie dwóch, trzech etatów, więc bardzo różnie, bardzo różnie to wychodzi.
Bardzo dziękuję, Sławek. A teraz Antonina, mówiliśmy wcześniej o optymalizacji procesów wewnętrznych, a teraz co moglibyśmy zrobić dla konsumenta, dla, dla nas samych, czyli w jaki sposób możemy zautomatyzować albo zoptymalizować czy to pracę, czy to funkcjonowanie właśnie, właśnie nasz konsument. I tutaj mamy PanParagon. Jakbyś mogła nam powiedzieć, Antonina, do czego służy PanParagon, jaka jest wartość z jednej strony dla mnie jako konsumenta, a z drugiej strony dla, dla takiej firmy e, chociażby jak Amer Sports.
Mhm. Tak, tutaj proces, procesy automatyzacji są Panu Paragonowi bardzo bliskie. Dlaczego? PanParagon jest to darmowa aplikacja zakupowa. Pierwotnie została stworzona jako takie proste narzędzie do przechowywania paragonów. Na pewno każdy z Was, e, ja również, mamy doświadczenia z ginącymi czy z blaknącymi paragonami. PanParagon miał być odpowiedzią na ten właśnie problem. Z biegiem czasu okazało się, że nasi użytkownicy wprowadzają nie tylko paragony za sprzęt elektroniczny czy za obuwie, czyli takie, które najczęściej potrzebujemy, żeby później coś reklamować czy poddać gwarancji, ale również za taką przysłowiową jedną bułkę, tak, ze sklepu osiedlowego. W związku z tym zaczęliśmy widzieć ogromny potencjał w tej naszej aplikacji. Zaczęliśmy ją również obudowywać wieloma innymi funkcjami związanymi z zakupami. Na tę chwilę PanParagon ma trzysta pięćdziesiąt tysięcy pobrań, nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Do systemu wprowadzanych jest ponad sześć tysięcy paragonów dziennie, a konsument czy użytkownik naszej aplikacji może przejść przy jej pomocy przez cały proces zakupowy. Może tak, może wybrać sobie kupony rabatowe, czy skorzystać z gazetek promocyjnych. Może również przechować czy, czy, czy skorzystać z przechowywanych w Panu Paragonie kart lojalnościowych. Może stworzyć sobie listę zakupów w Panu Paragonie. Następnie idzie na, po te zakupy, dostaje paragon. Ten paragon e, robi zdjęcie panu, te, temu paragonowi, dzięki czemu paragon już ma zabezpieczony w systemie.
Ale również pod, pod koniec może sobie sprawdzić statystyki wydatków z całego miesiąca, może również na przykład nowo zakupiony sprzęt elektroniczny w naszej aplikacji ubezpieczyć. Cała aplikacja opiera się na oprogramowaniu O C R. To jest takie oprogramowanie, które pozwala na sczytywanie danych z dokumentów. W tym przypadku e, są to po prostu dowody zakupu. I kiedy konsument zrobi zdjęcie takiemu paragonowi, dane z tego paragonu, takie jak cena, data zakupu czy sklep, są automatycznie sczytywane. Automatycznie ten paragon jest opisywany i przypisywany do konkretnej kategorii. Co to daje? To po pierwsze daje użytkownikowi, tak jak już wcześniej wspomniałam, możliwość sprawdzenia sobie miesięcznych statystyk, ale również system automatycznie powiadamia użytkownika o mijających terminach zwrotu, reklamacji czy gwarancji. Z drugiej strony, tak jak już wspomniałam, do systemu jest wprowadzanych ponad sześć tysięcy paragonów dziennie. To daje ogromną pulę paragonów, z których my po naszej stronie jesteśmy w stanie sczytać absolutnie każdą linijkę, wszystkie dane z paragonów. Te dane są całkowicie zanonimizowane, natomiast stanowią dla marek czy dla firm um, bardzo wartościową pulę informacji o na przykład produktach kupowanych w Polsce, czy zwyczajach zakupowych Polaków.
Mhm. Czyli ta wartość dla firmy, chociażby Amer Sports, no to jest trochę więcej informacji na temat zachowań konsumentów.
Nie tylko. Również PanParagon stał się takim kompleksowym narzędziem na przykład do, prze, do przeprowadzania loterii paragonowych, czy do, stał się również taką platformą reklamową, tak? Czy do, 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 do komunikacji z, z użytkownikami. Stał się narzędziem, które jest wykorzystywane do przeprowadzania programów lojalnościowych. Marki mogą umieszczać swoje kupony rabatowe. Także my tutaj jesteśmy faktycznie taką platformą kompleksową również do komunikacji marka-konsument.
Okej, wspomniałaś, że model ewaluował, model biznesowy ewoluował, no ale też ewoluowało otoczenie, prawo. Teraz będziemy mieć paragony elektroniczne. Jak w tym wszystkim odnajduje się PanParagon?
Tak, to mogłoby się wydawać, że faktycznie wprowadzenie e-paragonów zachwieje <laughs> naszą stabilnością i w ogóle zasadnością funkcjonowania. Jednak my się tego w ogóle nie obawiamy. Dlaczego? Dlatego, że tak jak już wspomniałam wcześniej, PanParagon został obudowany tyloma dodatkowymi, bardzo wartościowymi funkcjonalnościami, że nawet jeżeli to skanowanie papierowych paragonów słusznie odejdzie do lamusa ze względów ekologicznych i każdych innych, to jakby nasza aplikacja nadal będzie jak najbardziej użyteczna i nadal będzie super popularną i użyteczną dla konsumentów polskich, nie tylko polskich aplikacją. Ale nie tylko.
Ale czy dalej będzie miała paragony?
Tak, nadal, nadal będzie miała paragony. Dlaczego? Dlatego, że PanParagon znalazł się w gronie ekspertów prowadzących e, pracę nad wprowadzeniem i nad rozwijaniem systemu e-paragonowego w Polsce. Są to prace prowadzone pod patronatem Fundacji Rozwoju Obrotu Bezgotówkowego. My również tam jesteśmy, również nad tym pracujemy. Tak w tej chwili staramy się zmodyfikować nasz, nasz system, żeby był już przystosowany do wprowadzenia w przyszłości, bo to jeszcze długa droga przed nami, ale czy, czy przed Polską nad wprowadzeniem tych e-paragonów, ale faktycznie bierzemy udział w tych, w tych modernizacjach i I, i trzymamy rękę na pulsie i w związku z czym absolutnie możemy spać spokojnie.
Bardzo dziękujemy, Antonina. Jak Państwo słyszeli, PanParagon też biegnie w wyścigu po rozwój i optymalizację. A ja wracam z pytaniem do, do Mateusza. Mateusz, w co ty będziesz teraz inwestował, jeżeli chodzi o rozwój?
Myślę, że przed nami są dwa największe wyzwania, przed którymi tak naprawdę my stoimy. Pierwsze wyzwanie to jest wciąż promocja wewnętrzna rozwiązania R P A wewnątrz naszej firmy. Wciąż widzimy spory potencjał na, na automatyzację, jednakże musimy promować i, i dawać, tak jakby pokazywać wszystkim działom w naszej firmie, gdzie można zastosować i jak mogą zastosować rozwiązania R P A. Jednocześnie musimy też zmieniać procesy i je standaryzować, by móc, móc je później zautomatyzować. Drugim ważnym aspektem tak naprawdę to jest wciąż, powiedzmy, rewolucja techniczna, która się dzieje, która się dzieje wciąż na świecie i my tutaj staramy się podążać za, za tym trendem i łączyć rozwiązania R P A z machine learningiem czy szeroko pojętą, powiedzmy, sztuczną inteligencją. To jest, to jest trend, który zdecydowanie widać i, i my po prostu staramy się trzymać rękę na pulsie, żeby, żeby wciąż być konkurencyjnym na rynku.
Mhm. Czyli co, za pięć lat będzie dwieście robotów?
Myślę, że troszkę więcej.
Więcej. Między innymi pewnie roboty łączące z panem Paragonem. Trochę to takie, trochę to takie gonienie króliczka, to znaczy, że, że to jest nieustająca pogoń i ta poszukiwanie tej optymalizacji i dodawanie tych kolejnych elementów.
Czemu nie? Tak, myślę, że tego króliczka nie dogonimy za, za szybko.
Bardzo Wam dziękuję. Moimi i Państwa gośćmi była Antonina Grzelak z firmy PanParagon, Mateusz Ślemp z firmy Amer Sports i Sławomir Kubit z firmy A R C Consulting. Bardzo dziękuję, że byliście gośćmi tego odcinka. Ja tylko na zakończenie powiem o troszeczkę innym, o troszeczkę innej optymalizacji, a mianowicie o poszukiwaniu doskonałości albo perfekcyjności. Wspaniała książka Boba Igera, obecnego C E O Walta Disneya, gdzie dzieli się swoimi wskazówkami dotyczącymi przywództwa i tam jako jedno z kluczowych podaje właśnie poszukiwanie perfekcyjności albo też perfekcji, doskonałości, żebyśmy to, co robimy, było jak najbardziej doskonałe i jak najbardziej perfekcyjne. Ja tego Państwu życzę, aby takie były Państwa produkty, takie Państwa usługi. Serdecznie dziękuję moim gościom, dziękuję Państwu. To był Business Now, Now, Now i zapraszam na kolejny odcinek. Do widzenia.